Intuicja to niewidzialny przewodnik, który zawsze wskazuje właściwą drogę. Dziś wsłuchaj się w swoje serce i pozwól, by jego subtelne wskazówki kierowały Twoimi decyzjami. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Ufając mojej intuicji, podejmuję najlepsze decyzje. Słucham sygnałów ciała i serca. Każda decyzja prowadzi mnie ku harmonii. Czuję spokój w podążaniu własną drogą. Moje serce zna najlepszą ścieżkę. Otwieram się na wewnętrzną mądrość. Wszystkie wątpliwości przemieniają się w jasność. Intuicja prowadzi mnie ku radości i lekkości. Moja świadomość staje się przewodnikiem w życiu. Podążam za głosem duszy z odwagą i ufnością. Niech Twoja intuicja inspiruje także innych. Podziel się tą afirmacją, aby każdy poczuł moc własnego wewnętrznego kompasu. Dlaczego nie wprowadziliśmy abonamentu? Bo ufamy uczciwości naszych widzów i wierzymy, że dobro wraca do tych, którzy wspierają. Wesprzyj nas dowolną kwotą darowizny na zrzutkę. Link do niej znajdziesz w opisie tego nagrania, jak również na końcu tego nagrania. Wesprzyj nas, a poczujesz wyjątkowe wyróżnienie jako część naszej misji. Podążaj za wewnętrznym kompasem. Dziś Twoja intuicja rozświetli każdy krok. Dziękuję, że wysłuchałeś mnie, że byłeś ze mną podczas tej afirmacji. Niechaj dzisiejszy dzień przyniesie Ci spełnienie wszystkich Twoich marzeń i pragnień, a także osiągnięcie celów, które sobie wyznaczasz. Mówił Marek Zadęcki.